Witam hodowców, ja jestem Karol Hodowca i w dzisiejszym odcinku postaram się odpowiedzieć na pytanie, co zrobić, żeby kury znosiły dużo jajek. Powiem, co ja tutaj robię i jak wygląda u mnie nieśność. Także to wszystko i jeszcze więcej w dzisiejszym odcinku. Na początku od razu powiem, że kury teraz są puszczane tutaj, na podwórko. W takim celu, że tam zrobiło się błoto, to raz, a dwa, tutaj było dosyć sporo trawy, teraz już tak nie jest. Więc żeby sobie kurki też trochę podziubały. Także jeszcze parę dni sobie tu pochodzą. No bo tam jest spore błoto, więc nie ma sensu ich tam brudzić. Także ja pokażę teraz szybko, co damy kurom. I zaraz zaczniemy główny temat odcinka. Także dzisiaj są ziemniaki ze śrutami i odrobiną mieszanki, a do tego dojdzie jeszcze pocięty seler, cebula, pietruszka i czosnek. Dobra, także już tutaj część kur sobie jest z indykami. Tak, widzicie. Czosnek, seler, pietruszka i cebula zostały dane dlatego, żeby zwiększyć ich odporność, poprawić zdrowotność. Dlatego kurki tak od czasu do czasu mogą takie rzeczy dostać do karmy. Jak widzicie, ładnie sobie jedzą. No tutaj dwie indyczki. No ale dobra, dzisiaj nie o karmieniu. Dzisiaj powiem sobie o nieśności. No także znajdując się w kurniku, zaczniemy już temat dzisiejszego odcinka. I zacznę może od kurnika, ponieważ jest on, można powiedzieć, że w sumie najważniejszą rzeczą, jeżeli chodzi o kury, ponieważ jak wiadomo, jakiś kurnik jak z desek na środku pola, słabo zbity, nieocieplony, no niestety, ale nieśności nam nie polepszy, ponieważ kury muszą mieć chociaż w nocy trochę cieplej, nie mogą mieć przeciągów, wiatrów, dlatego no najlepsze są kurniki murowane, a jeszcze jak są ocieplone, to już w ogóle fajnie. Kurki zawsze wtedy mogą się w nocy trochę zagrzać. Oczywiście można im też świecić światło w celu przedłużenia im dnia, powiększenia nieśności, ponieważ kurka powinna mieć chociaż te 12 godzin dnia, dlatego powinno się kurom świecić, szczególnie teraz na zimę, światło, żeby one sobie mogły dłużej chodzić, dłużej jeść, dłużej pić, dłużej sobie pogrzebać. Także kurnik, światło, bardzo też ważne rzeczy. No i mówię, kurnik to podstawa, też musi być dobrze zrobiony, żeby nie wszedł żaden dziad, no ale to już temat może na inny odcinek, bo dzisiaj o nieśności. Także kurnik, światło, bardzo ważne rzeczy. No i oczywiście jedzenie, no tutaj nie ma co się oszukiwać, jeżeli ktoś rzuci garść śruty czy garść pszenicy, no to nie będzie miał tych jajek. No ja daję, powiem wam, pszenicę, tylko że nie suchą, tylko moczoną, żeby ona napęczniała.
I daję gotowane ziemniaki z różnego rodzaju. Czemu ty liżesz podstawek? Paśka. I daję gotowane ziemniaki z różnego rodzaju śrutami. To o tym mówiłem. Śruta kukurydziana, śruta z grochu, śruta z pszenicy, z pszenżyta i z jęczmienia. I do tego oczywiście taki mały kubeczek mieszanki. Nie zaszkodzi im, nie walimy tego dużo, ale trochę zawsze się tym kurom przyda. Także tak wygląda u mnie karmienie. Oczywiście do tego jeszcze dochodzi zielone, które jak kury nie mają na wybiegu, trzeba im dostarczać. Czy to będą jakieś liście, na przykład z buraka, z kapusty, z sałaty, czy to będzie skoszona trawa. Jak ktoś ma taką możliwość, no to fajnie jest skosić trawę i tym kurom dać, bo one bardzo za tym przepadają, szczególnie jak na wybiegu nie mają właśnie takiej możliwości pobierania sobie tej trawy rosnącej. No i oczywiście owoce, warzywa. Nie mówię, żeby trzeć to codziennie, bo na to zazwyczaj prawie nikt nie ma czasu. No ale tak chociaż teraz w tygodniu takim zetrzeć czy te buraki, czy marchewkę, czy jakiś czosnek, czy cebulę i dodać do karmy. Jak widzicie, kurki jedzą. Nic im to nie przeszkadza. A nawet jakby nie chciały jeść, to zgłodnieją i zjedzą. Nikt się ich prosić specjalnie nie będzie. No, także owoce, warzywa też bardzo dobra sprawa. Jako takie witaminy. Kury też muszą czasami zjeść coś innego oprócz zboża. Kolejną kwestią to jest jeszcze wybieg. Wiadomo, jak kury mają duży wybieg, to jest naprawdę fajnie, bo one latają po nim, cieszą się. A jak kury siedzą w takiej małej klateczce, no to wiecie jak to jest. No kury jedna przy drugiej, nie mają jak się ruszyć, nie mają gdzie się pogrzebać. Dlatego też fajnie jak na wybiegu jest jakieś zadaszone miejsce, albo po prostu jakaś piaskownica z piachem, tam kury wtedy lubią posiedzieć, pogrzebać się. No i najlepszą rzeczą, żeby tak się właśnie pokąpały, oczyściły pióra z tych różnych dziadów, pasożytów, no to jest właśnie piasek, ewentualnie jakiś popiół drzewny, jak ktoś ma taką możliwość. Trochę można tylko dodać ziemi okrzemkowej i wtedy robaki nie będą dręczyły kur, przez co kury będą miały lepsze upierzenie. No i co za tym idzie też lepszą nieśność. No to są takie proste zasady. No i też jeżeli chodzi o tą nieśność, no to można powiedzieć też o rasach kur, ponieważ no jak wiadomo, różne są rasy, różne jest ich zastosowanie. Na przykład Leghorn, zielononóżka to są takie typowo kury na jajka, na taki kochin czy silka, czy no nie wiem, jakieś czubatki, no to już nie są kury, które się będzie hodowało na jajka, tylko jako ozdobę. Także tu też nie ma co się oszukiwać, tu trzeba już brać typowo takie kury, które się noszą, no jeszcze karmazyny, także jest tych odmian bardzo dużo.
Tu o tym może się nie będę rozgadywał. No, także jak widzicie, kurki sobie jedzą. U mnie obecnie nieśność jest całkiem dobra, ponieważ tutaj jest bodajże 40 tam coś kur, co się noszą, o, co się noszą, nie licząc tam jakiegoś koguta i takich późniejszych kurek, 40 tam z haczykiem małym kurek, co się noszą, z czego no ponad połowa nie jest z tego roku, także to trzeba zaznaczyć. Tutaj nie ma co się oszukiwać, kura już dwuletnia, trzyletnia nie będzie się nosiła tak co kura roczna, co kura sześciomiesięczna. Także to też każdy musi brać pod uwagę, że jak ma stare kury, no to nie może oczekiwać od nich, że codziennie będzie po jednym jajku zniesionym. Dlatego trzeba odmładzać stada i dokupywać chociaż po te kilka kurek co roku młodych, żeby one po prostu trzymały tą nieśność w garści, no nie? Żeby to wszystko się nie posypało. O, tutaj jak widzicie, ta czarna kura to jest akurat najstarszy ptak. No na całym gospodarstwie można powiedzieć. Tutaj z 2017 bodajże. Także już kurka wiekowa. No ale ona wykluła się, powiem wam jako ciekawostkę, spod srebrytki takiej białej, jej na odcinkach nie było. I wykluła się wtedy, kiedy był jeszcze śnieg. Także z nią jest taka ciekawa historia. No, tutaj sobie koza, jak widzicie, jest paśnik, a taki paśnik nietypowy. Ale coś innego zawsze można zrobić, nie trzeba wszystko robić tak samo jak jest na internecie. Z takiej gałęzi sosny i dębu. Także tak dosyć w naturze. Tu jeszcze jej sosna wisi. Ale dobra, teraz przejdziemy na wybieg i będziemy mówić dalej. No, także jeszcze może powiem też, że nie powinno się dawać, oczywiście pewnie każdy z was to wie, ale warte to jest też przypomnienia, że kurom nie powinno się dawać zepsutych rzeczy, jakichś spleśniałych, sfermentowanych, zgniłych. Nie zbawi to nikogo, że kury sobie zjedzą coś lepszego, a nie zepsutego. I po prostu nie będą wam chorowały, nie będą miały problemu z wątrobą, z jelitami, także lepiej nie dawać skórom zepsutych rzeczy. Tu jeszcze wam pokażę taki wybieg dla kur, dla gęsi, dla kaczek, siatka leśna, mocno naciągnięta. A tu gdzie były kury, teraz siedzą wszystkie kaczki i gęsi, także co się chce, to można sobie otworzyć. O, bo widzicie, tutaj jest też brama.
No. Parę kaczek widać. O, kury już przyszły. Także trawę mają, jak widzicie, dostęp na fulla. No także powiedziałem, że nie można dawać zepsutych rzeczy, ale też dużo osób robi błąd i pewnie powiedzą, że oni tak robią i nic się nie dzieje, ale uwierzcie mi, że się dzieje, tylko nie na zewnątrz, a w środku kury. Nie powinno dawać się moczonego chleba w wodzie. I to wszędzie piszę w internecie, tylko trzeba sobie wpisać. I nie widziałem jeszcze osoby, która by na jakimś forum czy na jakiejś stronie internetowej zachęcała do dawania chleba moczonego w wodzie. Bo to jednak kurom dobrze nie robi. To potem wątroby siadają, kura się sypie. Potem się każdy dziwi, że jak to kura roczna czy dwuletnia pada po prostu w męczarniach, bo rozwalają się jej wnętrzności. Także ogólnie ptactwu i to dzikiemu też tam nie powinno się rzucać chleba i ptakom do karmników. No i to samo kurom. Nie powinno się już szczególnie moczyć chleba, bo to kurom po prostu źle robi. Już lepiej, żeby dostały nawet tą suchą pszenicę, niż ten moczony chleb. O, gęsi przyszły, bo już pewnie też chcą sobie wyjść. No, tu jeszcze grodzimy, tak jak pokażę wam. Taki sadzik się robi, o widzicie, tam drzewek jest trochę. No, i to trzeba grodzić, bo zające już zaczynają robić robotę. Dlatego nie ma co im tu ułatwiać. No i jeszcze nie wiem, czy to jest prawdą, ale niektórzy mówią, że jak jest kogut, to kury też się lepiej noszą. Nie mówię, czy tak jest rzeczywiście, bo nie wiem. No ale też słyszałem takie teorie, więc jak jest kogut, to też jest fajnie, bo te kury nie kucają wszędzie, tylko jest kogut i on tu robotę robi. No, także w sumie to tyle, jeżeli chodzi o tą nieśność. No, przede wszystkim kurnik, jedzenie, to są takie podstawy i tym kurom nie dawać zepsutych rzeczy, także powinno być dobrze. Kura nie jest jakaś ciężka w chowaniu, dlatego jak ktoś się zastanawia, a nie ma jeszcze tych kur, to naprawdę polecam, fajna sprawa. Zresztą jajko nawet sobie każdy może porównać kupne z marketu jakiegoś, z pieczątką, równe każde jajko, każde o jednakowym kolorze, z takim jajkiem swojskim, gdzie jedno jest małe, jedno jest duże, jedno jest ciemne, jedno jest białe. Dlatego, no mówię, no nie ma nawet porównania. Widzicie, zresztą kurki szczęśliwe, chodzą sobie wszędzie, wybieg mają naprawdę duży, bo jak jeszcze były w domu, no to widzieliście, zresztą pamiętacie sami, miały mały wybieg taki kwadratowy i tam trochę folii i tyle w zasadzie, a tutaj mają no wszystko.
Także myślę, że tyle byłoby w tym odcinku. Od razu mówię, bo tam dużo osób się pyta. Z gołębi ozdobnych postaram się nagrać Wam za tydzień, pokażę stan hodowli i plany na 2020 oraz powiem o planowanej mini rewolucji, bo zastanawiam się nad dosyć ciekawą zmianą w hodowli gołębi ozdobnych, także za tydzień zapraszam wszystkich sympatyków tych fajnych ptaków. No oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. No i ja idę dalej obrządzać nasze zwierzaki.